Podcast ojca Jakuba Waszkowiaka na temat Pisma Świętego. Zapraszam. Szczęść Boże. Pismo Święte w wielu fragmentach przypomina nam o tym, że obojętność wobec zła jest grzechem. Człowiek, który nie reaguje na zło, można powiedzieć, przyczynia się do jego rozwoju i dlatego też musimy w naszym życiu reagować na miarę naszych możliwości na zło, które widzimy. W przeciwnym razie popełniamy tak zwany grzech obojętności, grzech znieczulicy. Pamiętamy ten fragment z Ewangelii Mateusza, kiedy Jezus mówi, że byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić i tak dalej. Tam Jezus nie robi żadnego odniesienia do dekalogu. Nie mówi, że kradliście, że zabijaliście, dlatego idźcie precz ode mnie, ale właśnie mówi o grzechu obojętności, że był człowiek w potrzebie, a wyście nic nie zrobili. Mogliście mu pomóc, a nic nie uczyniliście. I dzisiaj uważam, że wielkim zaniedbaniem dziennikarzy jest to, co dzieje się na naszych oczach, a wielu ludzi, którzy mają możliwość o tym, aby mówić publicznie, milczą. I mam tutaj na myśli o ludobójstwie, jakie się dokonuje w Gazie. W tej chwili zginęło prawie 60 tysięcy, takie liczby podają w każdym razie oficjalne, 60 tysięcy prawie Palestyńczyków, z czego około 20 tysięcy to są dzieci. Jest to miejsce, w którym jest wiele cierpienia. Ludzie rzeczywiście umierają z głodu, jest wiele krzywdy, a wielu dziennikarzy się zachowuje tak, jakby się nic nie działo. Nie chodzi mi tutaj też o to, aby rodzić nienawiść do narodu izraelskiego, dlatego że nigdy nie można wszystkich oskarżać za jakieś popełniane zło. Jest to pewna grupa ludzi, która podejmuje takie decyzje. Oczywiście najczęściej są to ludzie w rządzie. Natomiast potrzebna jest modlitwa i nie modlitwa o pokój. Dlatego, że prawdziwy pokój rodzi się tylko wtedy, kiedy człowiek się nawraca. Więc potrzebna jest modlitwa o nawrócenie. Modlitwa o nawrócenie właśnie tych ludzi, którzy podejmują te tragiczne decyzje, aby ciągle udręczać tych ludzi. I wytłumaczeniem jest, To, że chcą zniszczyć terroryzm, no to tak jakby <laughs> chcieć pokój wprowadzać czołgiem, no to nie tędy droga oczywiście. I nie jest naszym zadaniem, my nie musimy podawać rozwiązań. My musimy na pewno reagować. Reakcją chrześcijanina na to, co się tam dzieje, jest odważne mówienie o tym i serdeczna, życzliwa modlitwa wobec każdego człowieka. Dlatego, że ludzie, którzy nie modlą się, są to ludzie, którzy popełniają grzech zaniedbania, bo jak mówi Pismo Święte, człowiek, który może dobrze czynić, a nie czyni, grzeszy. I nawet jeśli my, szaraczki, <laughs> nie mamy wiele tutaj do powiedzenia, nie mamy wiele do zrobienia czy decydowania, zawsze możemy się zaangażować w modlitwę za tych ludzi i do tego was zapraszam. Naprawdę gorąco was zapraszam, żebyście nie przechodzili obojętnie wobec tej sytuacji, ponieważ co człowiek sieje, to i zbierać będzie. Każdy z nas, angażując się, żeby pomóc drugiemu człowiekowi w jakiejkolwiek formie, to ty też wypraszasz sobie to błogosławieństwo i miłosierdzie na przyszłość. Dlatego pamiętaj o tym, że dzieje się krzywda na naszych oczach, wielka krzywda i potrzebna jest ta pomoc. Jako nas, osób wierzących, potrzebna jest modlitwa. Modlitwa o nawrócenie tych ludzi, żeby się opamiętali, żeby przestali krzywdzić. I tutaj nie mam na myśli tylko zresztą narodu izraelskiego, ale też wiemy, że winy są po obu stronach. Po obu stronach, bo też i Palestyńczycy nie są niewinni, ale więcej krzywdy jest na pewno w tej chwili właśnie po stronie Palestyny, gdzie na terenie Gazy naprawdę dokonuje się ludobójstwo. Codziennie giną tam ludzie i potrzebna jest modlitwa, żeby ta dramatyczna sytuacja jak najszybciej się zakończyła, żeby modlić się również o to, żeby zaangażowali się ludzie w polityce, którzy mają władzę, o to, żeby wdrożyli decyzje jakieś, podjęli jakieś decyzje, które umożliwią jak najszybciej zakończenie tej sytuacji i zakończenie po prostu cierpienia tych ludzi. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Szczęść Boże.